Rozmowa o 9.
Rozmowa o 9 w Radiu Gorzów.
3, 2, 1, start, bo tak odliczaliśmy do początku tej rozmowy z Maćkiem Ziółkowskim. Jacek Dreczka, dzień dobry. W Radiu Gorzów dzisiaj oczywiście rozmowa z naszym gościem o powiecie gorzowskim. Porozmawiamy z Magdaleną Pędziwiatr, starostą powiatu gorzowskiego. Dzień dobry, pani starosto.
Witam Państwa serdecznie.
Ale chciałem panią zapytać o możliwych scenariuszach, bo być może nie będzie to miało wpływu, ale myślę, że będzie miało. Jakie przełożenie wyniki wyborów parlamentarnych mają na to, co się dzieje i będzie działo w powiecie, pani zdaniem?
Moim zdaniem, oczywiście dla mnie najistotniejszy jest tutaj powiat i generalnie szeroko pojęta polityka nie powinna mieć na to wpływ, a dobrze wiemy, że troszeczkę ma.
Tyle wiemy.
Ja apeluję do moich radnych, do posłów, żeby zauważyli potrzebę powiatu, to, że powiat się rozwija, że ja współpracuję z każdym, kto chce wspierać powiat, więc myślę, że tutaj kreowanie tej polityki powiatowej powinno być takie bardziej spojrzeniem na mieszkańców, na to, że to jest nasza mała ojczyzna, którą rozbudowujemy, zmieniamy, kreujemy i naprawdę widać te efekty za mojej kadencji.
Bardzo ładnie. Tylko co pani robi jako starosta, żeby budować ten klimat, te dobre relacje? Nie wiem, zadzwoniła pani na przykład do senatora Komarnickiego, do pani poseł Sibińskiej, do pana posła już teraz Dajczaka, pogratulowała pani?
Powiem tak może. Ja myślę, że żadne telefony nie mają tutaj znaczenia tak naprawdę. Ja gratuluję im wszystkim, bo to ich była ciężka praca oczywiście. Każdego z osobna posła, senatora na to, żeby być w tym miejscu, w którym są i bardzo im tego gratuluję tutaj na antenie oczywiście. A spotkania, myślę, że za jakiś czas, jak to wszystko się poukłada, pogruntuje, no to wtedy na pewno będę rozmawiać i miałam ostatnio przyjemność rozmawiać z panem marszałkiem Marcinem Jabłońskim i mam nadzieję, że ta współpraca i że będzie widział potrzebę współpracy w ramach powiatu gorzowskiego, bo nie oszukujmy, te 240 tysięcy, które do tej pory otrzymał powiat, to jest tak naprawdę niewiele, więc bardzo prosiłabym.
Mówi pani o pieniądzach z Urzędu Marszałkowskiego, tak?
Tak, dokładnie.
W tej kadencji 240 tysięcy.
Dokładnie, więc drodzy Państwo, no ja zero-jedynkowo podchodzę.
Mhm.
Jeżeli mam kreować i budować powiat gorzowski, to chcę na faktach i na konkretnych przykładach.
Dobrze, nie, pytam dlatego, że na przykład prezydent Gorzowa Jacek Wójcicki ma taki zwyczaj, że niezależnie od tego oczywiście, jaki jest wynik wyborów, no to on zawsze tych posłów zaprasza do siebie w takim pierwszym możliwym terminie po wyborach i nie wiem, jakieś gadżety im wręcza, siedzą, piją kawę, rozmawiają.
Mhm.
No i tak jakby chce rozpocząć dobrze tę współpracę nowej kadencji parlamentarnej, sejmowej, senackiej, wiadomo. I no, rozmawialiśmy niedawno z prezydentem Wójcickim tutaj na antenie i mówił, że no to trzeba będzie w tym roku zaprosić tym razem no, głównie posłów z południa województwa, no bo 2 mandaty z północy, 2 z południa, 12, przepraszam, 10 z południa, 2 z północy, w sumie 12, no ale jest dysproporcja ogromna i tak trzeba będzie zrobić, dlatego pytam, czy pani coś podobnego planuje po prostu.
Tak. Oczywiście ja też jestem otwarta i będę się na pewno spotykać. Myślę, że nie będę robić takiej sytuacji, że będę wszystkich zapraszać naraz, tylko po prostu będę z każdym rozmawiała, kto widzi potrzebę powiatu gorzowskiego i zauważa potrzebę moich mieszkańców.
Mhm. A pani widzi problem w tej dysproporcji sejmowej?
Oczywiście, ja tak samo jak pan prezydent widzę tą różnicę. Przykro mi jest, że mieszkańcy nie myślą o tym, że potrzebujemy tych posłów po to, żeby nas wspierali w tych działaniach samorządowych. Być może za mało o tym mówiliśmy też. Może jesteśmy my winni, że tak się dzieje, że nie tłumaczyliśmy do końca może mieszkańcom, może powinniśmy więcej. Ta sytuacja nam pokazuje, że ważne jest to, aby ci posłowie byli też z naszego terenu.
Ale jak pani to widzi, mówienie więcej, że co, że nie wiem, weźmie pani megafon gdzieś na Starym Rynku i będzie pani mówiła, idźcie głosować na Gorzowian? No bo tak...
Ja myślę, że te spotkania chociażby w telewizji, w radiu, kiedy mówimy o tym właśnie, że jak ważnym jest, aby głosować na naszych posłów, nieważne na jaką partię, ważne, że na posłów, którzy później reprezentują Gorzów i możemy dzięki temu się rozwijać. Bo drodzy Państwo, to jest ogromne wsparcie, kiedy poseł jest zainteresowany i chce pomóc. Dlatego liczę, że posłowie tej kadencji będą nas wspierać i że będziemy mogli powiedzieć tak, pomogli nam, mimo tego, że są z tamtej części. Bo tak niestety taka jest dzisiaj rzeczywistość.
Pani starosto, bo na pewno pani czyta i obserwuje to, co się dzieje. Wiadomo, że teraz wszyscy koncentrują się na tym, co się dzieje w Warszawie, na tym, kto z kim, jak, w jakim układzie, kiedy. Wczoraj prezydent mówił, że kadencja obecnego rządu kończy się 12 listopada, no i do tego 12 należałoby to doprowadzić i na 13 bodajże chce zwołać pierwsze posiedzenie Sejmu z zaprzysiężeniem.
Tak.
Ale jest wśród tych wszystkich teraz, no bo też się trochę publicyści, komentatorzy tacy, przepraszam za kolokwializm, nagrzani tą kampanią, tymi wyborami, jeszcze w niektórych emocje buzują, no, szukają teraz różnych takich argumentów do tego, żeby dalej kontynuować tę dyskusję, a tutaj cała dyskusja przeniosła się teraz do gabinetów, rozmowy są w kuluarach i wszyscy czekają. Natomiast na przykład pojawił się ostatnio taki argument i to też dotarło do Gorzowa oczywiście, że jest propozycja taka nieformalna na razie zmiany kolejnej reformy administracyjnej, żeby 16 województw przekształcić na 12. W ten sposób województwo lubuskie według jednej z tych koncepcji miałoby przestać istnieć. Gorzów do Szczecina, Zielona Góra do Wrocławia, chyba tak ma tam być. Co pani o tym myśli?
Każda zmiana rodzi jakiś taki niepokój i zastanowienie, czy ona ma sens. Ja myślę, że jeżeli ktoś do tego tematu usiądzie i to przeanalizuje, to pewnie będą za i przeciw. Ja chciałabym, żeby to pozostało w tym stanie, w którym jesteśmy. I chciałabym, abyśmy w końcu zauważyli, że ten dualizm w naszym przypadku powinien nas budować, wspierać.
Czyli 16.
Zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Wspólne patrzenie we wspólnym kierunku, bo dobrze widzimy i myślę, że tutaj nie powiem nic odkrywczego, że Zielona Góra poszła bardzo do przodu, a my troszeczkę zostaliśmy w tyle.
To pani mówi, że powinniśmy się...
I apeluję do posłów, skoro ich jest więcej teraz z Zielonej Góry, żeby wykazali się i pokazali nam, że na Gorzowie też im zależy. No skoro gorzowianie ich wybrali, drodzy Państwo, proszę pokazać, że wam zależy na Gorzowie.
Jest to ciekawy argument, ale myśli pani, że to wołanie albo ten apel <laughs> zadziała? Bo jakoś niespecjalnie mi się wydaje.
No trochę było to ironiczne oczywiście, pan dobrze o tym wie, ale zawsze ja powtarzam, że nadzieja umiera ostatnia, zawsze wierzę w ludzi, którzy chcą kreować, budować tą naszą rzeczywistość samorządową i mam nadzieję, że spojrzą na to w ten sposób, jak ja mówię i apeluję.
Mhm.
I o to proszę bardzo.
Mówiłem o liczbie województw, ale też pojawia się ta dyskusja, ona już od dawna się toczy. Oczywiście nie jest to jakaś najpilniejsza w kraju, ale mówi się o tym, że powiaty w tym kształcie nie powinny istnieć, że są za małe, za mało mogą, że są niedofinansowane. Pani jest starostą, więc pytanie do pani, czy pani jest za likwidacją powiatów?
Znowu trudne pytanie. <laughs> Czy jestem przeciw?
No ale to...
Na pewno uważam, że powiaty są za małe. Powinny być większe. Chodzi tutaj oczywiście o kwestię finansową. Chociaż ja jako starosta i moja kadencja z moimi radnymi świadczy o tym, że sobie znakomicie radzimy. Jak przychodziłam do powiatu, to miałam 82 miliony, dzisiaj przyszło 120 milionów. Ale tutaj oczywiście środki rządowe mi pomogły tak naprawdę i pan Władysław Dajczak, wojewoda obecny, który bardzo mocno wsparł powiat i ja dlatego też gdzieś tam blisko i pokazywałam to i zawsze jestem otwarta na każdego, kto będzie inwestował w powiat gorzowski. Będę zawsze o nim głośno i ciepło mówić. Jeżeli będę widziała, że ktoś wspiera. Jestem naprawdę otwarta na każdą możliwość wtedy, kiedy powiat gorzowski może się rozwijać. I tylko o to tutaj chodzi, o tą naszą małą ojczyznę, żeby ją budować.
Czyli potrzebne są jakieś zmiany, czy niepotrzebne? Wracając do pytania w kwestii powiatów. Pani mówi, powiaty są za małe, czyli co, powinno się jednak coś zrobić z tym?
Powinno się je powiększyć.
Powiększyć, czyli zmniejszyć ich liczbę generalnie.
Dokładnie. Dokładnie. Dokładnie tak. Takie jest moje zdanie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o likwidację całkowitą, drodzy Państwo, no ja nie jestem ekspertem, nie analizowałam nigdy tego aż.
Jest pani starostą, no to jak pani nie jest ekspertem?
Nie jestem ekspertem w tworzeniu samorządu, samego w sobie, tak.
Mhm.
Zasadności, nie analizowałam całej sytuacji w Polsce, jak to wygląda. Zdroworozsądkowo patrząc, na pewno kwestia większych powiatów byłoby na pewno to lepsze, bo większe środki byłyby. Po prostu.
Pani starosto, proszę nie traktować tego złośliwie, co teraz powiem, ale pani sama powiedziała, pani sama się pochwaliła, że bardzo dobrze pani ten powiat prowadzi.
Proszę bardzo.
Tak pani powiedziała.
Razem z radnymi oczywiście powiatowymi, bo bez nich nic by się nie wydarzyło.
No, razem z radnymi wyróżniła pani wojewody. To co w ostatnim czasie takiego się udało zrobić, co wskazuje na to, ja mówię z inwestycji, co wskazuje na to, że tak dobrze jest w powiecie gorzowskim?
Drodzy Państwo, myślę, że mogę śmiało i to pokazać też. Poprzednia kadencja to 27 milionów na inwestycje. Nasza kadencja to tak naprawdę już ponad 170 milionów.
No ale a plan naprawczy, który problemy szpitala w Kostrzynie, to wszystko też przekładało się na poprzednie lata.
Drodzy Państwo, to my, ja jako starosta i moi radni płacimy jako pierwsi długi. Spłacamy co roku i musimy zadbać o to, żeby te środki były powyżej 3 milionów, żebyśmy mogli te długi spłacać. Oczywiście poprzednie kadencje jakby prostowały, próbowały zdobyć kredyt, my je spłacamy. I myślę, że ta spłata jak najbardziej sobie z tym radzimy, dzięki temu, że zdecydowaliśmy dofinansowania. Teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale inwestycji jest naprawdę dużo i chociażby powstanie Centrum Wspierania Rodziny za ogromne 12 milionów przeszło, dofinansowanie z budżetu państwa, które da możliwość powiatowi też zatrzymać środki, bo to trzeba myśleć tak, trzeba patrzeć szerzej.
Mhm. Mówi pani o Mościcach teraz? Mhm.
Czyli nasze inwestycje dążyły niektóre do tego, żeby rozwijać się społecznie, ale też zatrzymać środki w powiecie.
Czyli takie Centrum Wspierania Rodziny, jeżeli będziemy mieć dwie placówki opiekuńczo-wychowawcze, koszt utrzymania jednego dziecka poza powiatem to jest 10 tysięcy.
Mhm.
Dzisiaj te środki zostaną w powiecie.
Dobrze.
I mam nadzieję, że ta inwestycja pokaże, że powiat też może mieć coś na plus.
To taki papierek lakmusowy. Ja wiem, że to nie jest najważniejsza inwestycja, ale bardzo wielu gorzowian z Danielem Rutkowskim włącznie, który wychodząc mówi, tak trochę zgryźliwie mówi, a zapytaj panią starostę o tę ścieżkę, która jest wzdłuż drogi Gorzów-Santok. Przy Warcie, tam na wysokości Czechowa jest chyba najgorzej, bo tej ścieżki już właściwie nie widać pieszo-rowerowej, ona jest tak zarośnięta, że dramat. I co w związku z tym, pani starosto?
Ta ścieżka ma 20 lat, drodzy Państwo, budowana w innej technologii. Jak najbardziej tak, odezwałam się tutaj, bo były komentarze na Facebooku.
Z kostki brukowej, przepraszam.
Ja nie boję się też krytyki i zawsze rozmawiam z każdym i pokazuję tą przestrzeń. Oczywiście obecnie jesteśmy w trakcie, dostaliśmy promesę i dofinansowanie. Robimy Wawrów Górny Dolny i potem przechodzimy od samej Warszawskiej do samego Santoka razem ze ścieżką. Więc drodzy Państwo, jeżeli coś mówię, to mówię. I uczę tak moich mieszkańców, że jeszcze, niestety czasami muszę powiedzieć nie i mówię stanowczo i świadomie nie, wtedy, kiedy czegoś nie mogę zrealizować. A wtedy, kiedy mogę, to mówię o tym, że staram się i pracuję nad tym. Tak samo na wylotową.
Ale przepraszam, bo mówi pani, bo muszę dopytać, mówi pani, przechodzimy później na tę ulicę. Co to znaczy przechodzimy? Czyli co, układamy zupełnie nową drogę, wzmacniamy, co tam się będzie działo?
Nie każdy odcinek, bo jeżeli chodzi o tą drogę od Warszawskiej do Santoka, niektóre odcinki są jak najbardziej ok, więc je zostawimy, tylko dorobimy właściwą nawierzchnię do tego, co jest.
Do ścieżki rowerowej. Czy do...
Do drogi, a ścieżka będzie całkowicie przebudowana.
Mhm. Przebudowana.
Tak, bo ta ścieżka w tym stanie 20 lat temu technologia była inna i dobrze wiem, jak to wygląda. Odkąd jestem starostą, o tym słyszę i mam świadomość tego problemu, ale to jest tak droga inwestycja, że niestety musieliśmy chwilę poczekać. I mam nadzieję, że kolejna kadencja pozwoli mi i moim radnym oczywiście tą drogę zrobić.
A, czyli pani już sobie kampanię na tym buduje.
Nie, nie buduję kampanii, buduję powiat.
Ja rozumiem, tylko mówi pani, to będzie, ale w kolejnej kadencji. Czyli jak panią wybiorą, to będzie.
Dostałam środki i wiadomo, że chciałabym kontynuować inwestycje.
Aha.
To jest chyba normalne.
No tak, asfaltowa ścieżka, jak rozumiem już teraz, tak?
Tak, oczywiście, asfaltowa.
Czy... Dobrze, to o tej polityce trochę zaczęliśmy, bo no niestety, ale powiat, wiele powiatów, nie wiem czy nie wszystkie powiaty w naszym województwie są bardzo mocno politycznie, przepraszam za to słowo, skażone, bo
Piękne słowo. Ja coś na ten temat wiem i drodzy Państwo, pamiętacie moją historię i myślę, że
nie wiem, czy państwo pamiętają, ja może przypomnę, chodzi o to, że niejednokrotnie próbowano panią bardziej lub mniej formalnie Odwołać, zdjąć ze stanowiska, jakby tego nie nazwać.
Przez każdą partię tak naprawdę.
Tak, ale było też głosowanie, głośne głosowanie, to był wrzesień 2022 roku i wtedy pamiętamy, że pani tak politycznie to była dziwnie ostrzeliwana, bo z każdej strony po trochę, ale w końcu chyba głosami Platformy pani została na stanowisku, jak dobrze pamiętam.
Tak, tak było i za co jestem bardzo im wdzięczna tak naprawdę, ponieważ myślę, że każdy z nas wie i widział, jak pracuję i to nie tylko ja pracuję, ale to przede wszystkim, i tutaj bardzo nisko się kłaniam moim pracownikom, to oni kreują rzeczywistość. Ja jestem tylko takim ich wsparciem, a to oni budują to wszystko. I naprawdę, proszę Państwa, powiat gorzowski to wspaniali ludzie, których warto inwestować. I mam nadzieję, że to, że każda z poszczególnych partii próbowała zmienić, to jest lęk też dla pracowników. To nie jest tylko, że chodzi o mnie, ale chodzi o całość, o cały powiat. Więc dobrze, że raz PiS, raz PO, raz PSL. Drodzy Państwo, przeszłam wiele ścieżek, ale naprawdę apeluję do wszystkich, że powiat jest warty tego, to jest nasza mała ojczyzna, żeby budować ją nie na podwalinach polityki, tylko mieszkańców. Tego, że chcemy, aby mieli możliwość normalnego funkcjonowania, czyli normalnego dojazdu do pracy, normalnych społecznych działań, normalnego przyjęcia w Wydziale Komunikacji, budownictwa, a zmieniło się dużo. Już nie czekamy w kolejkach wiele godzin, tylko 20 minut. To wszystko się zadziało dzięki naszej pracy. Oczywiście radnym, którzy też zagłosowali. Przez moment PO, przez moment PiS, przez moment PSL. Summa summarum mam nadzieję, że wygrało to, że chcemy walczyć o powiat i liczę na to, że ten rozsądek radnych pozostanie.
A liczy pani też na to, że do końca kadencji tej samorządowej będzie pani starostą już na spokojnie? Znaczy, to nie chodzi nawet już o panią, tylko o to, że ta sytuacja... Wiadomo, że wracam do tego pytania z samego początku, że też te wybory plus kampania, która za chwilę ruszy do samorządówki, do wyborów samorządowych, które w okolicach kwietnia mają być, czy to spowoduje jeszcze jakieś zawirowania, czy próby zmian w zarządzie powiatu, czy to już jest tak, że będzie spokojnie? Jak pani czuje?
Panie redaktorze, ja tego nie wiem.
Ale jak pani czuje?
Jak ja czuję? Ciężko mi powiedzieć, bo ta sytuacja, która była, pokazała mi, że tak naprawdę niektórzy radni czasami nie myślą logicznie dla powiatu, bo mieszkańcy ich po to wybrali, tylko myślą czasami właśnie politycznie. No, ja wiem, że na przykład jeden z radnych mnie zablokował na Facebooku tylko dlatego, że napisałam mu, że nie atakuje się powiatu, że miał możliwość kiedyś kreować, zmieniać, nie zrobił tego, a dzisiaj z łatwością klika, bo powiedziałam prawdę na Facebooku, że nie zgadzam się z tym, żeby ktoś pluł na powiat. Bo nie zgodzę się na to. To jest nasza ciężka praca i proszę o szacunek dla naszej małej ojczyzny i apeluję do moich radnych, A mam sporawo tych radnych. O ten rozsądek i o to spojrzenie, że ja wspieram wszystkich. Ja powiedziałam każdemu radnemu. Razem to kreujemy, wspierajmy się razem, nie bądźmy dla siebie wrogami, tylko budujmy to, bo wybrali nasz mieszkańcy.
To te powiaty rzeczywiście muszą być większe, skoro <laughs> problemy są takie, że ktoś kogoś na Facebooku blokuje.
Albo powinno być tak być może, że to faktycznie mieszkańcy powinni wybrać starostę, a nie radni.
Czyli starosta w bezpośrednich wyborach.
To byłoby najlepsze.
No i pani reforma administracyjna, 98 rok, już trochę czasu minęło, czasy się mocno zmieniły, to może rzeczywiście jakieś odświeżenie. Ja nie mówię o kompletnej likwidacji, ale o jakimś odświeżeniu rzeczywiście trzeba byłoby się poważnie zastanowić. Może to jest ten czas na zmiany.
No mój przykład pokazuje, że polityka może powodować to, że zapominamy o tej naszej małej ojczyźnie. I radni czasami mają tak, że kierują się czymś innym, czym powinny się kierować. I apeluję naprawdę o to, żeby widzieli nasz powiat i zdrowo, rozsądkowo fakty świadczą o tym, że powiat się niesamowicie rozwija w naszej kadencji. Za co też radnym moim dziękuję.
To były opinie i informacje ze starostwa. Magdalena Pędziwiatr, starosta powiatu gorzowskiego, była gościem Radia Gorzów. Bardzo dziękuję za rozmowę dynamiczną.
Dziękuję bardzo i życzę miłego weekendu wszystkim.
Kłaniamy się.
Dziękuję.
Rozmowa o 9:00. Rozmowa o 9:00 w Radiu Gorzów.